Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na filmik, który lubicie, e, a mianowicie, jak możecie zauważyć po tytule, e, haul z second handu. E, Będzie to tym, tym razem troszeczkę inaczej, ponieważ będzie to takie trochę mierzymy. Będę, będziecie mieli przebitki, jak te ubrania wyglądają na mnie, mm, żebyście e, mieli po prostu e, lepszy podgląd tego, e, jak się prezentują na osobie. E, Także mam nadzieję, że to Wam trochę e, umili e, oglądanie. E, Na początek zacznę od pokazania bluzy, którą mam na sobie. Jest to bluza w takim kolorze żółtym e, z napisem e, Sorry, but I have plans at home. Tak się prezentuje ta bluza. Bluza jest na długi rękaw, bez ściągacza na dole, co za chwilę zobaczycie. Z tego co pamiętam, ta bluza kosztowała trzy złote. E, tak mi się wydaje. E, wszystkie tutaj ubrania, które e, Wam pokażę, kosztowały nie więcej niż pięć złotych za sztukę. Także e, od razu powiem Wam, e, póki e, nie zapomnę, więc nie będę przy każdej sztuce mówiła po kolei, co ile kosztowało, ale każda z, z tych rzeczy nie kosztowała więcej niż pięć złotych. Także tak, to jest ta bluza. Ta bluza jest chyba z Pull and Bear, o ile dobrze pamiętam. Także e, pierwsza rzecz. Druga rzecz będzie to e, golf. Golf w takim pięknym, niebieskim, w takim chabrowym, kobaltowym właściwie kolorze. Przemiły, po prostu w dotyku on jest tak mięciutki, e, tak przyjemny, e, na długi rękaw, tak samo trochę taki e, oversize. Mm, jest to marka Amisu, czyli New Yorker, chyba z tego co kojarzę. On jest w rozmiarze M. Ta bluza nie wiem, w jakim jest rozmiarze, chyba wydaje mi się, że ta bluza to jest chyba nawet S K. E, więc e, tak się prezentuje e, ten golf. Naprawdę jest przemiły. Ma tutaj też takie rozcięcia po boku, więc też fajnie wygląda, jak się go wpuści w spodnie, co też będziecie mogli zobaczyć na przebitce. I dodatkowo uważam, że też ten kolor ładnie się prezentuje z moją twarzą, z moimi włosami. Także kolejna rzecz. Teraz koszula. Koszula czarna.
Taka bardziej trochę sportowa, trochę casualowa, tutaj z takimi e, na rzepy kieszeniami. E, ma też rękaw, on jest długi, e, ale można go sobie też zawinąć, bo tutaj chyba gdzieś ma, a może i nie ma, może się pomyliłam, ale mm, jak też go sobie zawijałam, też fajnie wygląda właśnie podwinięty. Ona jest dłuższa, bo ona sięga za pupę i tutaj po bokach też ma takie rozporki, co też fajnie wygląda, na przykład jak mamy jakieś jasne spodnie czy dżinsy, to też tak fajnie wygląda, albo też można ją nosić właśnie jako koszulę zapiętą, ale też bardzo fajnie wygląda pod spodem na przykład jakiś t-shirt i do tego rozpięta koszula też myślę, że będzie fajnie wyglądała jako na przykład taka baza w takim jasnym kolorze, czyli na przykład jakiś biały czy kremowy kolor i na to narzucona właśnie taka ciemna koszula, też to może fajnie wyglądać. I ta koszula, nie wiem co to jest za marka, bo to jest jakieś X L N T, a, by Kapahal. Ok, i to jest w ogóle większy rozmiar, bo to jest czterdzieści dwa na czterdzieści cztery i ona jest faktycznie taka luźniejsza, ale właśnie o coś takiego mi chodziło. Jeszcze bym chciała tego typu koszulę generalnie kupić sobie, która jest z, też z podobnego właśnie materiału, taka mm, grubsza, ale już taką krótszą do wpuszczenia w spodnie, no bo tej w spodnie nie wpuści. Następny będzie to sweter. Sweter to jest chyba marka, ja nie wiem, wiecie, ups, spadło mi ubranie. To jest Janina. I mi się to kojarzy z Lidlem albo z C N A, bo tam są takie podobne, e, podobne nazwy, więc może to jest któryś z tych. Raczej nie sądzę, żeby tu było to napisane. Yy, no nie, nie ma tu nic napisane, więc nie wiem, w każdym, w każdym razie Janina, rozmiar trzydzieści osiem, jest to sweter taki melanżowy, w takim odcieniu szaro-białym, szaro takim beżowym. E, tutaj e, on jest oczywiście e, niezapinany, jest taki długi, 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 on mi sięga tak do połowy uda, może nawet trochę więcej. No i to jest właśnie taka, taka narzutka. Tutaj też ma takie wykończenie na rękawach, jakby takie podwinięcie, ono tutaj jest zszyte, więc wygląda tak, jakby rękaw był stale podwinięty. No i tutaj nam się to fajnie tak odwija i też dodaje to właśnie takiego uroku. I ostatni, ostatnia rzecz, którą muszę podnieść, bo mi właśnie tutaj zleciała.
Będzie to marynarka. Marynarkę, którą e, zakładałam też na święta, która bardzo fajnie wygląda, jest bardzo leciutka. E, może nie wygląda na zewnątrz, e, jak pokazuję ją na, na wieszaku, ponieważ ona nie ma w ogóle podszewki. Mi to absolutnie nie przeszkadza i podszewki nie potrzebuję, dlatego że jest to dla mnie zbędne, bo ona jest ładnie uszyta. Jest to marynarka w pepitkę. Tutaj ma bardzo ładny kołnierzyk, ten materiał jest taki sztywniejszy, on się praktycznie w ogóle nie gniecie. Ona też była prana przeze mnie w pralce i potem żelazkiem sobie ją fajnie uprasowałam i super wygląda, także jakby nie traci swojego kształtu. Jedyną rzecz, którą tutaj poprawiłam, to ona miała poduszki w ramionach. Ja mam ramiona e, takie szerokie, więc ja nie potrzebuję e, dodatkowego jeszcze poszerzenia mojej sylwetki u góry, więc u mnie poduszki odpadają, bo moja sylwetka jakby nie mam ani opadających ramion, ani wąskich ramion w stosunku do ciała, więc u mnie w zupełności wystarczy zwykły ten, nie potrzebuję absolutnie poduszek i ich w ogóle nie lubię, także od razu je wyrzuciłam. A przez to, że nie miały podszewki, to one też były po prostu na nitki przyszyte i nie było problemu, zajęło mi to dosłownie minutę. A także prezentuje się tak ta marynarka. Tutaj ja też sobie podwinęłam rękaw, może być odwinięty, ale podwinięty wygląda lepiej, dlatego że ta marynarka, ona ma taki rękaw nie trzy czwarte, tylko takie coś siedem ósmych. No i w przypadku y, y, mojej sylwetki nie wygląda to dobrze. Może też gdybym była niższa, y, to wtedy te rękawy byłyby dłuższe, a ja mam jednak problem z tym, że rękawy bardzo często są dla mnie za krótkie, więc może to też jest z tym problem. Ona ma też tutaj kieszenie z przodu oraz, nie wiem, czy nie ubrudziłam szminką, chyba nie. Oraz tutaj jest zapinana na trzy guziki, które są takim, taką mają fakturę dosyć fajną i są takie chropowate. Ja wcześniej myślałam, że to jest materiał, ale to jest właśnie jak plastik, metal. Też bardzo fajnie wygląda, ale ja też ją wolę nosić rozpiętą. I to były wszystkie ubrania tym razem, jeśli chodzi o zdobycze lumpeksowe. Dajcie znać, jak Wam się podobało, dajcie też znać, co sądzicie o przebitkach, które mm, które się pojawiły w tym filmiku i oczywiście czy jest to dla Was atrakcyjniejsze oglądanie też przebitek, czyli takiego ala mierzymy. Jeśli Wam się filmik spodobał, dajcie kciuka do góry, napiszcie też komentarz, czy podobało się Wam coś z moich zakupów, albo czy Wy sobie ostatnio coś fajnego kupiliście właśnie w second handzie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!